Witam Państwa. Kolejny dzień przygody z paulowniami będzie trochę niespodzianką. Zapewne pamiętacie Państwo tę autostradę. Znowu jestem pod Tarnowem. Dziś pokażę, jak po tych kilku miesiącach wyglądają drzewa wyrastające spod starych pni. Pomyślałem sobie, że skoro u siebie podsumowałem lato na plantacji, to czemuż by nie zrobić tego gdzie indziej? No to zaczynamy. Proszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kilka miesięcy wzrostu. W miejscu starych pni, bo pięcioletnich, to można powiedzieć, że starych. Burz nie z tej ziemi. Drzewa pięknie rosną, są wysokie. Zaraz Państwu pokażę, jakiej wysokości. Dzisiaj niestety nie można tam wejść, bo wszystko jest ogrodzone, zamknięte ogrodzenie jest, więc nie będziemy robili włamu, ale poprzez porównanie do innych rzeczy, chociażby do wysokości ogrodzenia, dowiecie się Państwo, ile dzisiaj te drzewa przyrosły. Podejdziemy sobie bliżej i powiem Państwu, jak zmierzyłem tu przed chwilą te kołki ogrodzeniowe, to ten, który teraz mamy centralnie w kadrze, ma metr siedemdziesiąt. Więc łatwo jest porównać, jakiej wysokości jest roślina. Może mam krzywe oko, może proste, natomiast przyrównując ten kołek ogrodzeniowy do samej rośliny, to sądzę, że trzy metry jest niewyjęte, jeśli chodzi o tą paulownię. No i takich drzew jest tutaj sporo, ale trzeba brać też pod uwagę te, które są tutaj po środku, no i wcale wielkością nie grzeszą. Takich trochę niższych egzemplarzy jest tutaj trochę i to wyraźnie widać, bo rzeczywiście chyba to jest przyczyna ziemi, a nie samych roślin czy sadzonek. No ale tutaj nie ma w ogóle na co narzekać. Te rośliny mają komfortową sytuację, bo rosną z bardzo rozbudowanego korzenia. Są takie dwumetrowe, jednometrowe, ale w przeważającej ilości zbliżają się do trzech metrów i często je przekraczają. Były próby wycinania bocznych pędów, ale przy tego typu ilości drzew, no niestety trzeba to robić przynajmniej raz na dwa tygodnie. Tych nowych pędów jest cała masa i to już od razu pokazuję, bo to naprawdę widać bardzo wyraźnie.
Tutaj na tych drzewach nawet lepiej to widać, bo jest ich więcej. No, są takie, które mają po sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów nawet. Tego typu zabiegów pielęgnacyjnych, jak obcinanie tych bocznych pędów, niestety nie da zrobić się zdalnie. I proszę o tym pamiętać, jeżeli będziecie Państwo porywali się na plantację, no bo tu, tak jak wspomniałem wcześniej, co dwa tygodnie trzeba je usuwać i tu niestety od tego się nie ucieknie. Same się nie oberwą. A już przy takich wysokościach, to nawet to, o czym mówiłem już u siebie, zaczyna się pojawiać problem z dostępnością do tego typu pędów. Trzeba zaopatrywać się albo w bardzo wysoką drabinę, albo sekator na wysięgniku. A tak wygląda porównanie starego pnia do nowego przyrostu. Miło spojrzeć na to, że raptem kilkumiesięczny pęd, drzewo, pień, nawet nie wiem jak to nazwać, skoro to rośnie tak szybko, ma już około sześciu centymetrów. A tu kolejny. Wreszcie można zobaczyć, jak, jaki jest ogromny kontrast właśnie między tymi nowymi przyrostami a starym pniem. Pokażę Państwu jeszcze kilka sztuk, bo naprawdę jest na czym oko zawiesić. Tu jeden z większych. Naprawdę fajnie to wygląda. Potencjał do wzrostu dla nowej rośliny przeogromny. Nie trzeba używać wielkiej wyobraźni, by zorientować się, że zabiegi pielęgnacyjne w tym takim drugim cyklu wzrostu są w zasadzie okrojone do minimum. A tu jestem przejazdem w okolicach Raciborza. No i trafiłem po drodze właśnie na paulownię przy domu. Proszę zobaczyć, jak wygląda fajnie, chociaż to jest drzewo na krótkim pniu prowadzone, jest po prostu rozgałęzione i nic poza tym. Ale na każdej odnodze, na każdym pędzie są bardzo fajne liście, duże zresztą, więc jest co podziwiać. To taki krótki przerywnik w tym filmie, no bo udało się trafić na coś takiego, co jest w Polsce nadal jeszcze rzadkością. Podziwiamy, bez słów.
Teraz nawet jak widać, plantacja jest zarośnięta jak mało która, ale to jest ten komfort i przywilej drzew szybko rosnących. Dzisiaj nie ma takiej potrzeby, aby to kosić bez opamiętania i pilnować, żeby sadzoneczka chociaż nie została zagłuszona. Tutaj nie ma takiego, takiej w ogóle potrzeby, ponieważ to drzewa te zagłuszają inne zielsko. No i mało tego, przy tego typu tempie wzrostu i przy tak bardzo rozbudowanym systemie korzeniowym nawet nawożenie nie jest już chyba nawet konieczne. Kolejny pień to jeden chyba z tych największych, jaki tu w ogóle był. Polski biegun ciepła pod Tarnowem jednak robi wrażenie i daje ogromne możliwości. Tutaj wszyscy z Państwa, którzy mieszkają w tych okolicach, naprawdę mogą sobie pozwolić na wiele, jeżeli chodzi o paulownię. Zresztą to widać po tym, co tutaj. Nie wymaga to komentarza. Szkoda, że nie można wejść do wnętrza plantacji, bo jest zamknięta, ale taki widok aż kusi, żeby zawitać tutaj w kolejnym sezonie i zobaczyć, co się będzie działo. Jakie będą przyrosty, jakiej będą wielkości w ogóle rośliny w przyszłym roku o tej porze. To może być rzeczywiście szaleństwo i to może być hit. W innych rejonach Polski to może być trudne, zwłaszcza na Mazurach w północno-wschodniej Polsce, chociaż tam też są szaleńcy, w cudzysłowie, proszę się nie obrażać, którzy w tamtych okolicach sadzą ogromne ilości hektarów. Nie wiem, jak się to uda, w życiu bym się na to nie, nie porwał, ale niech się uda. Zawsze będziemy mieli nowe doświadczenia z taką pozytywną perspektywą na przyszłość. Na koniec tego fajnego widoku jeszcze taka jedna drobna prośba do Państwa. Jeżeli znacie gdzieś plantacje w Polsce, jeżeli są one w Waszym może sąsiedztwie, może gdzieś przejeżdżaliście, to dajcie znać w komentarzach. Ja sporo po kraju jeżdżę, więc y, może by się udało gdzieś jeszcze coś nakręcić i po prostu pokazać. Zawsze to są jakieś nowe obrazki, nowe klimaty, nowe możliwości, może jakieś sugestie wpadną do głowy. Trzeba się dzielić wiedzą. Wszyscy będziemy mieli łatwiej. A na dzisiaj to chyba tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie.